Oh, hi! What are you doing here?
Just waiting for my time.
Nie mogę uwierzyć, że lecimy pierwszy raz razem na wycieczkę, słuchajcie, z New. Are you excited?
The first time, very excited.
Okay, let's go! Yeah. Godzinę 20 później jesteśmy w Singapurze, ale tutaj czas lokalny różni się od Tajlandii o godzinkę. Ale teraz mamy przed sobą parę dni i pokażemy Wam najlepsze miejsca. A leciałyśmy tutaj Scootem, czyli tymi tanimi połączeniami, które też są z Polski, z Berlina albo z Aten do Singapuru i później stąd możecie się dostać do Tajlandii. Czasami mają dobre ceny, więc warto obserwować, chociaż w cenie nie ma na przykład bagażu, posiłku, no dosłownie niczego nie ma. Więc się zastanówcie, czy się do końca to opłaca, jak macie wszystko dokupować. Lotnisko Changi to jedno z najbardziej widowiskowych lotnisk na świecie, z tym słynnym wodospadem, który pokażę Wam może, jak będziemy wracać. Ale tutaj luksus i przepych naprawdę przytłacza w porównaniu gdzieś do, nie wiem, polskich lotnisk.
Okay. Okay.
What do you... O, okej. No to już widzimy symbol chińskiego Nowego Roku. Królik. Tu od razu pytają, czy wypełnialiśmy wniosek. Tak, robiłam to już online, ale to mają fajne walizki. Same jeżdżą. Automatyczne. Zatrzymali nas. Wiecie za co? Zaraz dostaniemy. Ha, ha, ha. Thank you. No z takiej pięknej pogody przyleciałyśmy do deszczu. Słuchajcie, trzeba nadal w transporcie nosić, wiecie co? I wielu rzeczy nie można tam robić. Jechałyśmy godzinę z lotniska tutaj i chciałam się napić albo zjeść batonika, ale nie można, słuchajcie, bo w Singapurze zapłacicie $500 kary. Udało się. Jesteśmy w hotelu. Zapraszam. Hi. Oh, okay, so now it's good for the video. <laughs> Mamy tutaj dwa łóżka, biurko, pokój mały, ale widok na basen i szybko łazienka z prysznicem. I tak 2 godziny później dziewczyny się szykują.
What do you do?
Nie wiedzą, w co się ubrać.
Good night.
Wyglądamy tak.
What are you <laughs> talking about?
I cannot tell you.
What are you talking about? You said like good girl become bad girl.
I cannot tell you. <laughs> Ostatecznie tak. Z warkoczami. No u mnie niestety sztuczne. Ale only one station. Nie no, trzeba nosić. No, fine. $500. Yes. Yay.
Chinatown. Do you see any difference between Singapore and Bangkok?
Yeah, like yeah, it's like more clean.
Ah, it's more clean. Okay, yeah. How about the electricity cables? I cannot see them here.
Yeah, like <laughs> it's a big difference.
<laughs> Yeah, and the smell of street food.
Yeah.
Also, like, there is no smell here.
No. Yeah, no smell anymore.
Yeah. So, widzicie, jest tu bardzo czysto. Nie ma tych kabli i nie ma zbyt wielu street foodów.
Mm-hmm.
Wszystko jest bardziej zamknięte. I w sumie też to zauważyłam sama. <laughs> Chciałam zapytać właśnie, jak New postrzega porównanie Bangkoku i Singapuru. Jest nasza restauracja Gum Gang Won. Yes! Nikt tu nie je, ale może będzie pysznie. Yes, vegan options available, yes! Yes! Karta tu wygląda dla mnie świetnie. Tyle opcji, że na pewno coś wybiorę. Może barbecue? Chicken kimchi.
Mm.
Morning glory, kimchi, kiełki i yam. Nie wiem, czy jest jakiś polski odpowiednik. Tak się nazywa. Tell me if I'm doing this right or not.
Yeah.
To ja mam na grilla grzybki, sałatę.
I tofu like that.
I think it's almost ready. I na dwie osoby nasz rachunek to 52, 3 dolary. Ale tu się zapach unosi durianów świeżych. No ja lubię, ale New chyba nie bardzo. I can buy durian for you. Yes, look. So good, so fresh. Like <laughs> fresh old socks, actually. A teraz bardzo krótki spacer po Chinatown, bo jednak dużo miejsc jest zamkniętych. Lepiej będzie to zobaczyć w dzień. Wielki brat czuwa wszędzie, pamiętajcie, ale tutaj jest fajne to, że budynki są połączone i nawet jak pada, to można chodzić i nie moknąć. To tak wygląda nasza rzeczywistość pod parasolką i zapowiada się to przez następne 3 dni. No cóż, niby sezon. Na Phuket piękna pogoda, a u nas na Półwyspie Malajskim, jak widać, cały dzień.
I say that in here, everything is money. Every minute money. Your time is money.
Udało nam się dzisiaj znaleźć coś zdrowego, takie bowle, które sami sobie wybieracie bazę, do tego 7 składników i sosy. Ja mam akurat awokado, wodorosty, pomidorki. No wygląda super i to kosztuje 15 dolarów, 400 batów.
A jak pada i macie parasolki, to są takie osuszacze. New, can you try? Please put inside the umbrella. How does it work? I co? Just wipe. <laughs> Over there. Yeah, I'm sure. Hi. What do you want, baby?
I want
Tell me.
Rolex.
Rolex or Casio? <laughs> Można odnieść wrażenie, że w Singapurze wszystko kręci się wokół zakupów. Gdziekolwiek nie wejdziemy, przy każdej stacji metra są galerie handlowe. To jest jakiś obłęd. Jeżeli szukacie czegoś w rozsądnych cenach, niemarkowych, to znajdziecie przy stacji Bugis, przy Orchard Road, tam jest taki miks, a teraz jesteśmy chyba, nie chyba, na pewno, w najbardziej ekskluzywnym miejscu w Singapurze, czyli w Marina Bay Sands. To jest nie tylko hotel, słuchajcie, to jest również ogromna galeria handlowa, tylko i wyłącznie z luksusowymi markami. <laughs> Let's go to the gardens. Yeah. Nie ma pogody, ale chociaż też ludzi. <laughs> Jak widać, jesteśmy w ogrodach Gardens by the Bay. Tutaj wejście jest bezpłatne do tej części akurat, ale jeszcze można wejść do takich innych zamkniętych, zaraz Wam pokażemy.
You got me in the mood. It feels like I'm about to get screwed. My
Wybrałyśmy tylko atrakcję Flower Dome, czyli ogromną szklarnię, gdzie są rośliny z całego świata. Można powiedzieć, że takie zoo dla roślin, że nie trzeba jeździć w różne miejsca, żeby zobaczyć coś takiego. Przyznam, że w środku myślałam, że będzie ciepło, że to jest szklarnia, a normalnie tak mrozi, że trzeba się to przygotować. I bilet kosztował 20 dolarów, taki łączony jeszcze na inne atrakcje, tam z 50 parę dolarów singapurskich. I nie trzeba wcześniej rezerwować, nie było dużych kolejek, więc normalnie tutaj przy wejściu.
whirlwind, how do I touch you? Ooh, how do I reach you? Tell me stories,
Pokaz świateł trwa tylko 5 minut i odbywa się 2 razy dziennie, od 19:45 i później za godzinę, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, to koniecznie. Chociaż no przyznam, że myślałam, że będzie to dłużej trwało, ale i tak warto było zobaczyć, atrakcja jest bezpłatna. Tylko trochę ludzi się już zbiera.
Waste, I can't think Straight. I surrender. I surrender. I surrender. Lay me in the water, let me touch you. Hold on to me.